Kiedy wędrujemy, kiedy podróżujemy, raz po raz trzeba nam się odwoływać do tego, jaki jest cel naszej podróży, naszego przemieszczania się. Jest to potrzebne, by odkryć, czy poszczególne etapy tej podróży faktycznie mają sens i czy doprowadzają nas do celu, czy nas od niego oddalają. Dzisiejsze pytanie: które przekazanie jest największe? które prawo reguluje wszystkie inne prawa, Jezus pokazuje cel tego naszego zmagania się, czy wędrowania, czy wzrostu. Będziesz miłował Boga całym sobą i będziesz miłował siebie i bliźniego, jak siebie. To jest cel, do którego ma nas doprowadzić prawo i prorocy, czyli to, co odczytujemy, w Słowie Bożym. Zdolność kochania to coś, do czego Pan Bóg chce nas doprowadzić, to jest cel Jego troski. Jednocześnie Pan Bóg nie jest kimś, kto daje mapę, wyznacza cel, a później z daleka przygląda się, czy radzimy sobie w tej drodze, czy nie. On towarzyszy nam, nawet jeśli na jakichś etapach nie dorastamy, nie jesteśmy tak dojrzali, jakbyśmy mogli być, czy tak korzystali z jego pomocy, jak on by tego sobie życzył, ale nas nie zostawia. Wędruje razem z nami, by to, by ten cel, który nam wyznaczył, do którego nas zaprasza, był osiągnięty nie obok niego czy pomimo niego, ale razem z nim.